Piąte miejsce, wygrany O S. Czy, czy jest pan ogólnie zadowolony, czy wczorajszy dzień trochę popsuł humor?
Nie no, przede wszystkim jest bardzo miło być na mecie. Myślę, że wszyscy ci, którzy kończą rajdy, to mają z tego dużą satysfakcję. Faktycznie no wczoraj nie, nie pracowało nam turbo, niskie ładowania. Poradziliśmy sobie z tym dopiero na ostatniej strefie. Dzisiaj było lepiej, ale dopiero jak się rozpędziłem, zacząłem rozpoznawać inne braki, które były w samochodzie. Typu mieliśmy trochę za sztywną sprężynę, potem się okazało, że mamy trochę za miękkie opony. No i właśnie teraz jesteśmy przygotowani do rajdu. Tylko jest to trochę za, trochę za późno.
Jasne, wygrał samochód Super dwa tysiące, pierwszy raz w Mistrzostwach Polski, to znaczy, że jest to właściwy kierunek i
Dobry kierowca, dobry samochód, e, cały czas jechał bardzo równo Brian, także e, stąd ten sukces. Równa, dobra jazda, dobrym sprzętem.
czy jest szansa, że w rajdzie Lotosu będzie pan już siedział w Punto?
E, no, będę się starał, tak, tak, zdecydowanie.